Do 2017 roku docelowo ma być 7 tysięcy kilometrów dróg pokrytych tym systemem, a Krajowy Fundusz Drogowy oczekuje w tym okresie na wpływy na poziomie 23 miliardów złotych. Czy te założenia nadal są realne?
Założenia dotyczące przychodów są realne w takim stopniu, w jakim stopniu realny jest harmonogram oddawania kolejnych dróg płatnych. Przykład chociażby działania systemu przez ponad rok wskazuje na to, że prognozy zostały przekroczone i system przynosi większe przychody. Chcę przypomnieć, w tej chwili na długości niecałych 2000 kilometrów dróg niż założono wcześniej.
A kiedy osiągniemy ten pułap 7 tysięcy?
No, 7 tysięcy to jest do końca obowiązywania naszego kontraktu, czyli do 2017 roku i wtedy prognozowane przychody powinny być na poziomie 23 miliardów złotych.
A jak będzie się rozwijał ten system w następnych miesiącach? Kiedy nastąpi rozszerzenie?
No, najbliższe rozszerzenie, niewielkie, około 400 kilometrów, będzie miało miejsce na początku przyszłego roku i do połowy marca przyszłego roku. Oczekujemy na kolejne instrukcje dotyczące kolejnych odcinków dróg płatnych.
Chciałbym zapytać pół żartem, ale może nawet i serio. Czy system jest szczelny, bo Polak potrafi?
System jest szczelny, jego skuteczność poboru wynosi ponad 99,9% w stosunku do poprzedniego systemu. Jest to oczywiście olbrzymia przepaść i myślę, że kierowcy przekonali się wielokrotnie, że nie opłaca się próbować obchodzić konieczność wnoszenia opłat.